Siemanko, z tej strony minecraftblow, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft Mody jeden kropka dwa. Dzisiaj na tapetę bierzemy modyfikację MoreStairs, która do naszej gry dodaje więcej schodów. Według autora nowych schodków jest dokładnie dwadzieścia dwa. Jak widzicie, wszystko jest ładnie zrobione i możemy zrobić schody na przykład ze szkła, czy na przykład ze śniegu. Co do craftingu, to jest on banalnie prosty, układamy na przykład rudę diamentów, tak jakbyśmy chcieli otrzymać schody z cobblestone'a i tadam, mamy nasze schodki. Oczywiście można zrobić schody z rudy diamentów, trzeba mieć tylko zenchantowany kilof, który wydobywa nam rudę, a nie diament. Tak samo jest z glowstone'em i innymi materiałami. Myślę, że mod jest przydatny, zważywszy na to, że teraz schodki możemy układać do góry nogami. Ok, przejdę może teraz do instalacji tej modyfikacji. Pierwsze co potrzebujemy to modyfikację, którą pobieramy z linku podanego w opisie. Po pobraniu otwieramy archiwum i teraz otwieramy folder z Minecraftem, czyli wpisujemy procent appdata procent i przechodzimy do folderu kropka minecraft. Następnie przechodzimy do folderu bin i otwieramy minecraft kropka jar archiwizerem WinRAR. Teraz przenosimy pliki z archiwum, które pobraliśmy, do archiwum minecraft kropka jar i od razu mówię, że modyfikacja potrzebuje modloadera, jednak modloader mamy od razu w archiwum tej modyfikacji, więc nie musimy niczego więcej szukać. No i to było na tyle. Ja wam wszystkim dziękuję za obejrzenie tego przeglądu modyfikacji i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału na YouTube, jeśli chcecie być na bieżąco z tą serią i innymi moimi seriami, oczywiście z Minecrafta. Także zapraszam do oceniania i komentowania tego filmiku. Więc trzymajcie, cześć!